Dziękujemy bardzo. Bardzo bym prosił w tej chwili przewodniczącego sekcji Krajowej Solidarności, kolegę Ryśka Proksa, aby powiedział, czy w ogóle ktoś przyjął petycję, tak jak wczoraj zdawali nam relacje poszczególni szefowie zgromadzeń, że byli przyjmowani przez dyrektorów departamentów. Tak jak wiemy, po prostu rządzący i ministrowie obrazili się na społeczeństwo. Wczoraj słyszeliśmy z ust pana premiera Piechocińskiego, że on nie będzie przyjmował petycji, skoro my chcemy odwołać ten rząd. My chcemy rozmów i prawdziwego dialogu, a skoro rząd nie chce rozmawiać, to musimy podejmować inne działania i my je podejmujemy. Ale widać, ministrowie obrazili się albo dostali takie dyspozycje ze strony pana premiera. Dlatego z przyjemnością wysłuchamy, kto dzisiaj przyjął petycję nauczycieli. Proszę, Rysiek.
Słuchajcie, może chwileczkę, bo to dopiero połowa ludzi, reszta jeszcze jest tam na skrzyżowaniu. Poczek- nie słyszą, co mówimy. Poczekajmy chwilę. Niech zostaną, że tak powiem, docenieni. O, śmiem twierdzić, że jest nas około dziesięć tysięcy. Solidarność, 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 solidarność. A w sobotę będzie nas co najmniej dwa razy więcej. To już na pewno obiecuję, bo wiem. Nie będę opowiadał, co się dzieje w polskiej oświacie. Widać tutaj ludzie przyszli sami, nie trzeba było nikogo, że tak powiem, długo namawiać. Kochani, nie bijemy się tylko o nasze etaty, o naszą pracę, chociaż jesteśmy związkiem zawodowym od tego. Walczymy o polską oświatę, o to, żeby polskie dzieci miały szansę w Polsce, a nie musiały wyjeżdżać za granicę. Ten rząd zniszczył system polskiej oświaty, ba, zniszczył jakość polskiej oświaty. Jak do tej pory dwa miliony Polaków wyjechało i daje sobie radę, tak teraz mamy już jedno stracone pokolenie. Chcą z nas zrobić białych murzynów. Utrudniają jak mogą y, Poprawę i dostęp do jakości. Okazuje się, że rządzący nie są zainteresowani, żeby społeczeństwo było dobrze wykształcone i światłe. Dlatego tutaj przyszliśmy zaprotestować, bo najbardziej ucierpią nasze dzieci, a koszty tych wszystkich eksperymentów w cudzysłowie ponoszą przede wszystkim rodzice, którym cały czas się zmienia podręczniki, cały czas się zmienia zasady, a pani minister jest niewzruszona. Strzela gola za golem. Ostatni z przedszkolami, prawda, pozbawiła nas dodatkowych zajęć i jest zdziwiona, że samorządy nie mają pieniędzy na te, na te, na tą złotówkę dokładnie. Tylko zapomniała, że to, co uchwaliła, preferuje prywatne i niepubliczne przedszkola, a nie, a nie samorządowe i państwowe. Zresztą, kochani rodzice, obu- obudźcie się. Konstytucja pozwala wam decydować o tym, kiedy i jak kształcicie swoje dzieci. A tutaj wam mówi się o dialogu, o, o tym, żeby rodzice w szkole mieli dużo do powiedzenia, a zmusza się was ustawowo wysyłać do nieprzygotowanych placówek nieprzygotowane dzieci sześcioletnie do szkoły. Kto zapłaci za niepowodzenia tych dzieci? Pamiętajmy, że dziewięćdziesiąt procent tak zwanych niepowodzeń szkolnych, które dziecko doznaje w pierwszej, w drugiej klasie, nigdy się nie da naprawić. Weźcie, macie bardzo duże możliwości jako rodzice decydować o tym, czego się uczy w szkole i macie prawo żądać nawet, czego chcecie, żeby wasze dzieci były uczone. Także, kochani, mam nadzieję, że to jest początek lawiny, która zmiecie wreszcie, e, już nie powiem, rząd, który oficjalnie jako jedyny w Europie mówi, że edukacja nie jest państwowa. Nie należy do zadań tego rządu. Jesteśmy jedynym państwem w Europie, które oficjalnie mówi, że edukacja jest samorządowa, a nie rządowa. Mimo że w Konstytucji jest napisane, kto za edukację powinien odpowiadać. Myślę, że jest to początek dobrej drogi i już skończymy w koń- wtedy, jak wreszcie będzie taka szkoła, jaką chcą rodzice, nauczyciele. Kochani, zgodnie, zgodnie z procedurą muszę rozwiązać naszą pikietę. Chcę wam tylko jeszcze powiedzieć, że widząc, jak wczoraj zostaliśmy potraktowani przez ministerstwa, myśmy robili pikietę też w czerwcu i podobnie. Oświata powiesiła powiększoną stukrotnie petycję pani minister na drzwiach, że może jak się potknie, to przeczyta wreszcie, czego polscy nauczyciele chcą w oświacie. Nie mieliśmy zaszczytu się z nikim z ministerstwa spotkać. I Apeluję do wszystkich nauczycieli, zaczyna się bardzo, bardzo ważna debata, która dotyczy nas wszystkich, czyli służba zdrowia, a to jest dla nas też, jak wiecie, jednym z większych problemów. Apeluję o pozostanie, wysłuchanie i poparcie też, bo jedziemy praktycznie na tym samym wózku. Ogłaszam pikietę Sekcji Krajowej Oświaty i Wychowania za rozwiązaną. Dziękuję bardzo jeszcze raz za przybycie.
Ale ja mam prośbę, żeby nauczyciele pozostali, bo będzie teraz debata na temat służby zdrowia. Także ci, którzy mogą, to bardzo proszę, żeby pozostali, żeby przysłuchali się tej debacie, bo ta debata jest bardzo interesująca i dotyczy nas wszystkich. I lekarzy, i pracowników, i nas jako pacjentów służby zdrowia. Jeszcze chwilkę poczekamy i za chwilę tą debatę rozpoczniemy roboty. Tak, żebyśmy nie musieli tutaj więcej moknąć. Bo to nie my powinniśmy cierpieć za to, co się dzieje, tylko ci, którzy nam gotują ten los. Mam informację, że eksperci są już w komplecie, w takim bądź razie rozpoczynamy debatę i przekazuję głos pani Justynie Darkiewicz. Lucynie, przepraszam, Darkiewicz.